Krzysztof, trudny teren, trudny moment, ale powiedz, gdzie jest Arka? Gdzie jest ta prawdziwa Arka, którą pamiętamy z początku sezonu?
E, Można powiedzieć, że dzisiaj bardzo słabo zagraliśmy w, defensy- w ataku, bo w defensywie wyglądało to, można powiedzieć, bardzo dobrze. sześćdziesiąt trzy punkty tylko stracone. E, No ale niestety nasz atak nie funkcjonuje jeszcze tak, jak byśmy tego chcieli. E, Musimy nad tym się skupić i na pewno ten element e, poprawić.
No właśnie, ale czy to jest kwestia właśnie dwóch nowych zawodników, którzy jeszcze tego ataku nie poznali, którzy jeszcze nie liznęli tego, stąd tyle nieporozumień właśnie po, po tej stronie boiska?
Na pewno tak, no mieliśmy mało czasu, żeby zgrać się z nowymi kolegami, ale można powiedzieć, to nas nie tłumaczy. Byliśmy też często w starym zestawieniu, można powiedzieć, i też popełnialiśmy błędy, także no tutaj musi być większa koncentracja, żeby wykonywać założenia, które sobie ustaliliśmy, a można powiedzieć, że jeden zawodnik stoi pół metra nie w tym miejscu, następny w pół i to się już robi dużo, dużo ciasno i ciężko wtedy jest wykreować dobry, dobrą pozycję do rzutu.
No właśnie, wydawałoby się, że te kilka dni, właściwie dwa tygodnie z przerwą na Puchar Polski będzie dobrym czasem, dobrym momentem na tym, żeby po, po, popracować nad tymi elementami. Przede wszystkim zabrakło chyba punktów z kontry. Po trzech kwartach mieliście ich całe zero.
Tak, bardzo wolno dzisiaj graliśmy. Musimy też uruchamiać od razu podaniem skrzydła, żeby, żeby robić przewagę, żeby też zdobyć łatwe punkty, wtedy łatwiej się będzie też grało w ataku. Także no, musimy, musimy nad tym elementem dużo popracować.
Dziękuję bardzo.